Ale dasz radę? Nie.
Jak na razie jest dobrze.
<laughs> To za typ.
Jest cudnie. Zastanawiam, czy granie w to w sumie trochę po północy to jest na pewno dobry pomysł. Dobra, dzwonię do Sansa. Dobry.
Jeśli z tego będzie odcinek, nazwij go Najtwardsza gra na świecie.
Chciałem nazwać ten film Kwadrat po prostu.
Najtwardsza gra na świecie lepiej brzmi. Do przodu.
Zobacz.
Dźwięk sroki.
Głupi jestem.
To nie było Scooby.
<laughs> Dałem radę. Co to jest?
Co tu się dzieje?
Chciałbym wiedzieć. Nie nabiorę się na twe sztuczki. Nabiorę się na twe sztuczki.
Ba.
Bro.
Ba. Ba.
Bro.
Ba. Ba.
Na zdrowie?
Wkurwiona wyścigówka.
Złomek.
Nie był wkurwiony.
Złomek miał zęby fajne.
Patelnia ma takie same.
Nie dorwiesz mnie! Dorwiesz mnie. Kurde mać, trudne to. Dobra, ten najtrudniejszy koniec zrobiony już. I umrę teraz, oj tak.
Oj tak, oj Wojtek.
Glodern to jest projekt oj Wojtka.
No przecież do mnie oj Wojtek napisał.
Jak to?
Wysyłałem to. <laughs> Mam ci to przeczytać?
No.
Normalnie mi Oli, o, o, oj Loterii napisał, stary.
A to!
Cześć, tu Wojtek. Ostatnie godziny, żeby dać sobie szansę na wyjazd z nami do Chile towarzysząco.
Mamy to!
Wbijaj na loteria kropka p l, kup e-booka z poziomu trzeciego, czwartego, uzyskany kod i weź udział w konkursie. Masz czas do północy, lecimy, do, lecimy w sierpniu.
Co to jest?
<laughs> No właśnie dołem chyba łatwiej jest. No kurwa!
Pro, proszę powiedz mi, że checkpointy dało się zdobyć więcej niż raz.
Cześć!
<laughs> Cześć! Szkoda, że nie da się tej muzyki z gry trochę bardziej przyciszyć, bo to mogło być ciszej.
Jak się nie da? Przecież się da.
Gdzie?
Wiem, no.
Benny.
E, nie, nie w menu. E, klikasz na głośniczek w prawym dolnym na Windowsie i ten.
Jest na jeden.
No to zero. <laughs>
No to zero.
Mniej niż zero.
Mniej niż zero. Zróbmy karaoke mniej niż zero.
Nie.
Jakie karaoke chcesz zrobić?
Nie wiem.
Ja bym poszedł do tego menu i zobaczyć, czy da się to przyciszyć w tych w opcjach.
No.
Ale ja się boję, że już tutaj nie wrócę po tym.
To się bój, bój się.
Sprawdzę. Tutaj nie ma opcji. X D.
Nudy.
Dobra, tym razem to szybciej będzie. Obiecuję.
Jak dołączyłeś, jak dołączyłem, miałeś dziesięć śmierci tutaj, musisz mieć mniej.
Wy se jaja robicie chyba.
Ja Ty jesteś głupi.
Ta gra jest głupia.
Idę słuchać o dziewczynie. I'm standing in your light, I do hope you have the time.
I'm standing in your light, I know.
I do pick a number two. I do keep a date with you. You have me out tonight.
You have me a drive, and I can see you every night.
See you every a dream.
I do.
I do.
Oj, widzisz, było szybciej.
Może jestem po prostu szczęśliwy. A ja to chyba kiedyś w ogóle przetłumaczyłem, nie?
Doszedłem, co to jest? Boję się tego. Nie podoba mi się to.
Nie jestem jak oni, ale mogę poudawać. Słońce se znikło, ale mam światło. Dzień jest zrobiony, a ja mam zabawę. Myślę, że jestem głupi, może po prostu jestem szczęśliwy. Dusza jest tania. Lekcja nauczona. Życz mi szczęścia. Sufuj spalenie. Obudź mnie i reszty mi się nie chce.
Siadaj, trójka.
Człowiek, który zniknął po zaśpiewaniu tego coveru. Nigdy tego nie śpiewaj, bo znikniesz.
O trzeciej w nocy. O sie- za siedemnaście pierwsza. Jest! Co to jest? Ej, dobra, ten poziom jest głupi. To jest niewłaściwy tytuł, powinno być najgłupsza gra świata. Dawaj, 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 Antek. Jest! Ała. Brat się obudził pewnego ranka w procesie robienia tej gry i pomyślał, że usunięcie ścian to będzie dobry pomysł.
Klawiatura tak brzmi u mnie. Słyszę takie py, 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 py.
Serio? To słychać?
No.
Au.
<laughs> Tak się, że jak ty tak stajesz i po prostu znikasz.
E! Co się stało? No.
Nie, co ty zrobiłeś? Czemu ty tak głupio zrobiłeś?
No, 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 no. Dobra, to się już zaczyna robić powoli głupie, więc chyba zaraz będę kończył.
No ja idę. Dobranoc.
Dobranoc. Dobra, nie jest ta gra.
Żeby chociaż przejść ten poziom. To jest dopiero połowa gry. Ja się boję, co będzie następne. Nie, inaczej, ja się boję, co będzie na końcu. Co prawda do końca nie dojdę nawet, bo mi się nie chce. Jest już pierwsza w nocy. Czyim pomysłem to było, żeby w to grać w ogóle? O! Co? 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 E, dobra, to tyle by tego było, mi się już to nie chce grać.